ASMR jest moją drogą przyszłą taksówkarza. Chcę zostać taksówkarzem, ponieważ wydaje się to fajne i poza tym fajnie się kieruje samochodem. Przynajmniej jak ja bardzo dużo jeżdżę taksówką, to fajnie się jeździ, naprawdę. Jest cudownie, dlatego ja chcę zostać taksówkarzem. Nawet przerobiłam piosenkę, posłuchajcie. Ja chcę być taksówkarzem i mieć dużo tatuaży. Dlatego nie wiem, jak to będzie z moją przyszłością. Czy uda mi się nawet może swoją firmę założyć, czy już w dobrze wybudowanej pracować. No, w moich czasach to może nawet i dzieci będą mogły swoje firmy zakładać. <laughs> Oczywiście, że się śmieję, bo na pewno do tego nigdy nie dojdzie, albo i dojdzie. Wtedy dojdzie, jak będą nad ziemią panować roboty. Zostaw lajka i suba. Cześć!